Siemano! Widzowie, witam was w hmm, ósmym odcinku. Cześć, Jimmy.
Siema.
My się z Jimmym kochamy. Już się zaczyna z Mason.
A nauczysz mnie Mejsa?
No patrz, patrz, czekaj Jimmy, patrz. Masz Mace'a i po prostu musisz idealnym trafem ym, przeciwnika. Ja ci pokażę, ja ci to zaprezentuję, patrz. Czekaj, patrz.
Tak. A, nie wiesz.
Ja al, i, i patrz, albo elytrą, albo ty i patrz.
A jednak wyszło. Dobra, czekaj.
Kurwa, ja już trochę wiem, ja już wczoraj już dopiero. No, no ale na zombiakach było jakoś łatwiej.
Dobra, czekaj, czekaj, czekaj.
No typ jakimś. Dobra, no dawaj. Może z e, tymi. Ej, Jimmy, dobra, lepiej za, e, później.
Oj.
Co ty chcesz, Black? Co tam?
Oj.
Ej!
Co tam?
Ej, cały wieżowiec Grenka jest czarny. Ej, widzowie, kolor negerowy.
Coś takiego?
No. A jakbyś miał Mace'a enchantowanego, to będziesz mógł się odbijać. Więc będzie ci trzeba zenchan- zenchantować go.
Oj, Black. Oj, oj, Black się na mnie wkurzył. Black się na mnie wkurzył.
Czemu?
Bo mnie wyzywa.
<laughs> Ej, dobra, w ogóle chodź do skinu, pokażę ci się, co stało ze skinem Grenka.
Padło słowo klucz.
Tu jest skin Nemosa w ogóle. Właśnie na którym jesteś.
Ej, podejdziesz? Podejdziesz to na chwilę? No. No weź. Teraz ja chcę. Ja chcę. Ja chcę teraz. No ja chcę.
Dobra, Jimmy, chodź, pokażę ci moje uzbrojenie, moją bazę, gdzie mam y, sety. A tutaj Black, Black nie może wejść i Nemos.
Czekaj. Daję pas. Ja mu wpis down z bez.
Bo, ne, bo, on, bo Nemos ma soja z Blackiem i on tu nie może. Chodź.
No, jeden dzień mnie nie było i Nemosik ma soja z Blackiem?
No, jest opętany przez nią.
Pizda.
No patrz, co robi, przesuwa to. To są Nether zbroje Pro cztery.
Daję pas. Ty, no to możemy sobie podebrać.
Ale to są moje.
A. Też można.
To jest moja baza.
A chodź do Nemosa, bo Nemos też ma bazę.
Dobra.
Ja, chodź. Tu.
Aha. O la la.
I jak, nie. I to jest, było wczoraj, tą tabliczkę napisał. Dobra, chodź, chodzimy.
Nie. Jest. Oj. A co tu się stało?
Dobra, chodź.
Ja mam już mało wind charge.
Chodź. Ej, dobra, zobaczmy, co się stało w ogóle ze skinem Grenka.
O tu.
Znaczy, o, ej, ty to widzisz? Black! Przestań! Kurde, ale gdzie jest Nemos w ogóle? Nemos widzowie jest na serio. Mogę wam, nawet wam pokazać taba. Patrz, i jest. Ale on? Ale on to nie wiem gdzie. Kurde, ale żeby nie było, że Black zaraz będzie każdego skina zmieniał na jakiś. Nie przejął wioski, bo to jest moja wioska. Jak ma przejąć, to lepiej mnie się pytać. <gasps> I co to jest? Co jest? Co to? To głowy wieżowców. Więc kierunek nie powinien zmienić, ale zaraz zobaczę. Więc on tu ma takie. On tu zmienił głowę. Dom Grenka jest na razie nieruszany. Skiny są... Dobra, skiny Mosa tylko się już opętał. Ale domek Grenka jest taki, jak był.
Dobra.
Masz dać mi, masz dać mi charge?
Dobra. No już do ciebie lecę, a gdzie ty?
Wieżowcu.
Ja Jimmy, jak patrzę, to brak nie, nie zmienił domu...
Dzięki.
Y, Mówiłem coś, że nie zmienia domu Granka?
Uważaj. Tam jest.
Gdzie, za kim ty gadasz?
Z nanosem.
Ja Jimmy, jak on ma coś z nim. Czekaj.
Dobrze, Black.
Ty to słyszałeś?
Co ty powiedziałeś? Co ty po...
On powiedział...
A, słyszałem, słyszałem. Co ty powiedziałeś?
Gdzie, gdzie on jest? Gdzie on jest?
Co ty powiedziałeś?
Gdzie on jest?
Wie, wieżowiec, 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 wieżowiec.
Jaki, jaki, jaki? Jaki? Jaki?
Wieżowiec Blaka, wieżowiec Blaka, wieżowiec Blaka.
Chyba Grenka, nie Blaka, ale ok.
Teraz jest Blaka. Nie! Coś udaje, coś udaje, on coś udaje.
Wiem, ja nie jestem ślepy.
Windcharge, Windcharge mu dał, Windcharge mu dał. Uciekł mi. Nie uciekaj. Kurde. Moja Elka. Mój miecz! Rzuciłem miecz. Nie, mam, dobra.
Ej, zabiłem, ej, zabiłem go prawie.
To ja?
Czego? Gdzie on jest?
Co się dzieje?
On tam jest, na górze, góra.
Widzę.
Leciałem. Co tam jest?
A!
Ej, w ogóle, ej, żeby noc się nie zmieniła na czarno. Ła!
Czemu was bije ktoś?
E, mm.
Uważaj! Ugh.
Nie, brak, brak, błagam, nie bij. Zrobię wszystko.
Dobra.
Kurde, chyba coś zginę. Nie bij.
Gdzie ty jesteś? Tu.
Jimmy, ty chowaj się. Tak, wszystko. Tylko nie bij. Jimmy.
Padło słowo klucz. No nie.
Jimmy, on, on nic nas nie słyszy, więc ja ci rzucam potki na niewidzialność.
No i po koksie.
Tu.
No i po koksie. Nie, zabił mnie.
No, Jimmy, tam w środku jego głowy masz e, potkę.
Nie! W środku głowy? Potkę? Mam.
Więc ją wykorzystaj.
Piłem. Hmm. Będę wylecieć. No, ja wylecę. Jestem zaślepy.
Ale,
Widzę. Jest tutaj ta dziura. Kurwa. Dobra. Teraz jest zajebiście.
ale na razie nas nie śledzi.
Jutro... Tu, tu, tu. Noc się nie za...
Przyniosłeś kokardkę?
Nie mam dalej.
Ola miała mieć.
Ola?
Tak, bo jej Nikola miała.
No co? Tam, tu mam itemy dać? Które, ale...
Gdzie jesteś?
Nikt, oni mogą nick mój zauważyć chłopaki, więc najlepiej.
Gdzie jesteś? Chodź do mojego domu. Bo muszę sobie setę troszkę naprawić. Ale tak troszkę. A klata jeszcze. Tu, tu, tu.
Kurde.
Ej, dobra, chłopaki, chłopaki, stop.
Kurde, widzowie. W ogóle zmieniłem se skina, bo już za niedługo są święta. Czego chcesz? <laughs> Nie, o, idź ode mnie. Potwór. Potwór. <clears throat> Mam pytanie, Black. A mam pytanie, a będzie coś się ze mną działo, jak będę tutaj? Hmm?
Gdzie jest tysiąc dwieście osiemdziesiąt?
Ej, mam pytanie, Black. Napisz mi, czy będzie coś się ze mną działo. Jak y, będę tu. O, no i chociaż tyle. Nie będę się zmieniać w ciebie. Takiego pot- potwora jak ty. Nie mogę pamiętać.
To co jest?
Co to jest?
To to jest zwycięstwo.
No, jeszcze mi to zmieni. Może jeszcze mi drzwi zmienić. Nie, będzie zajebiście. <laughs> To też nie mogę. Może tyle mogę. Ty mały gnoju, ty jeden zdrajco, ty mały.
Pyk. Wracam. Wracam do stara dobra rozdziałka. Stara dobra rozdziałka.
Ej, ale on nie jest inny. On, Jimmy może przecież nikt nie może zauważyć. Więc nie, nie, nie. Ej, a Black jest inny, bo y, mogą, nie mo, y, Jimmy może nikt nie może zobaczyć. I wtedy mnie uwolni. No dawaj, nie.
A,
Możesz tą lawę zniszczyć? Hmm. Aby to zrobić tak.
też to tak.
<gasps> Ej, czekaj, bo ja zniszczyłem. Czekaj, czekaj. No, skaczemy na trzy, dwa. Nie, ja nic nie chciałem zrobić, panie Blacku. Ja nic nie chciałem. Ja się tylko bawiłem. Nie, ja się tylko bawiłem.
Jajami.
Nie. Hmm. Chociaż jedzenie mi dają. Zgniłe mięso. Nie mogę pamiętać. A mam pytania, kto tu będzie?
Jest.
Nie. Już chyba wiem kto.
Nie wkurzaj mnie nawet.
Nie! Nie, ty tego nie zrobisz.
On... Niskie...
Pamiętaj, i tak cię pokonamy. I tak cię pokonamy.
On zawsze nie wracasz. La, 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 la. Kurde, za chwilę mi się kończy niewidka.
Jej, powię powiększone więzienie! Happy. Alright. Les. Lej.
Chyba git. O. Dobra.
Czekaj, czekaj, ale mam pomysł. Czekaj, może uda się jakoś. Daj.
No.
Ej.
Co?
Jesteś? Jesteś tam?
No tu jestem. Daj je...
Ja cię... Jak... Jak mam cię uwolnić?
Nie wiem. Co? Por, por. Nie, mam mieć takie dekoracje, to mogę tu zostać.
Mam pomysł, jak cię uwolnić.
Ja przecież to nie tak, że brak może nas słyszeć? Bo wiesz, on ma teraz różne moce.
No.
Więc mi lepiej uciekaj, bo on ci może też ci chyba niewidkę zdjąć.
Mam jeszcze jedno. No. <laughs> No spokojnie.
Dobra. A gdzie woda?
Dobra.
O, a to nie jest woda, to jest lód. O. O, aha.
Lodów nie lubisz?
Aha. O. Aha.
Ej.
Dobra. Nie!
Bluet.
Co?
Bluet.
Co?
Masz perłę. Masz perłę. Bierz perłę. Odtykaj ją szybko.
Dobra. Mm. Jimmy, on cię mógł czekaj? Nie. Jimmy, Jimmy, on, żeby ci on nie zdjął niewidki.
E?
On ci może zdjąć!
Pak. Nie.
Ej, ja może pamiętam. Ale piękne, ale dzieło! Widzowie, ja wam się... <laughs> Nie, bo ja dekoracje zostały Tragedia, co ty zrobiłeś? Najpiękniejsze dekoracje zostały zniszczone. Co ty, co ty tu robisz? Co tu jest za blok? O, command block. O co chodzi za command blockiem? Co chcesz?
O! Tak!
<laughs>
Potem koksy. Jestem gotów. Dobra. Nie wie, nie wiedzą jeszcze o mojej jednej skrytce.
Co to? Co to?
Czy biorę. Nie, nie mam tam seta, ale sobie potem zrobię.
Co to robi? Nie wiem, co to robi, widzowie. Nic mi nie dało.
Hmm. Została mi ostatnia puszka na niewidkę. Jak ją wykorzystać?
O.
<gasps> Wiem!
Ej, to ja rozumiem, że tamten to był horror, ale teraz to dopiero horror się zaczyna. Endel!
Dobra, mam pomysł. Mam idealny pomysł.
Dobra, to na minutę, więc jeszcze... Kurde, tam jestem zdrajcą. A na minutę to się uda jakoś.
Dobra. Jest zajebiście, jest git, jest git, mam pomysł, mam dobry pomysł, mam dobry pomysł. Zaraz! Zaraz.
Tu nie musisz pamiętać.
Mam dobry pomysł, mam bardzo zajebisty pomysł.
Ty!
Już tylko wyspę jednorazowo. Tu?
Co?
Para, paracetamol. Dobra.
Ten debil, który mnie zdradził! To moje łóżko!
Gdzie to jest? Jest. Pyk.
F, H, N, D, S. Dobra, teraz możemy... Czekaj, on nie ma czasem możliwości tepania?
Mam skrzy... Ej, duet!
Co?
Mam sk- skrzynkę z waszymi itemami.
Tu jestem zdrajca Nemos!
Ale...
Ja nie chcę za nim siedzieć!
Nie.
Ale nie bierz tych itemów.
Nie biorę. Pan. Ja, ja chcę na chwilę tylko. Ja chciałem... Możesz mi otworzyć, bo chcę z moimi kolegami pogadać. Ale nie ma, nie mam nic. Opie, nie mam nic.
Dzień.
Mam tylko jedną niewidkę.
Nemos tu będzie...
Patrz. I
Nemos, tu będziemy nasze dni obliczać. No, debil poszedł spać. E, Deklu!
Ej. A ja nie, ja nie dam rady nic zrobić, ale czemu, ma, czemu to są bariery?
A! No, musimy.
Weź zabierz bariery.
Nie.
Weź zabierz bariery.
Nie no, ale jak są bajlery, to są, jest fajnie.
Jest też ta ciemność. Jest ciemność fajna.
Dobra. Chciałem wam... Chciałem... Chciałem...
Nie! Nie!
Człowieku!
Jimmy, to jest ta ciemność fajna i fajna, jest tak ciemno. Ty nie wiesz półpłytkę? Jimmy, a rzuć tu perłę, bo perłą będziesz mógł się dostać.
Nie dostanę się, nie mam opcji.
Tak, perłą. Musisz idealnie w róg. Czemu ty to zniszczyłeś?
Nie tu.
Mam pytanie, no za co, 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 to?
Tutaj. Nie wiem, mam już parę. Mam już parę.
Pół serca mam. Mówię, pół serca. Jimmy, Jimmy, błagam cię.
A jeszcze. Parę.
O, dobra, zaraz mi i tak ta ciemność zniknie, więc chwilę musimy poczekać. A, aha.
Górą?
Jimmy, ratuj dzień pierwszy. Jest teraz dzień drugi, dzień drugi.
Tak, górą. Tak. A?
Six, seven dzień.
Nie.
Co ty masz zrobić?
Nie. Nie.
Drewno!
Nie.
Drewno!
Nie.
O, mam drewno. Nie!
No nie. No, no nie.
Dobra, mam, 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 mam.
Już po was. Ja wam, ja was nie dam rady uratować.
Mam, mam drewno, Jimmy! Kurde, potrzebuję innej deski.
Ja mam pereł.
Ale deskę potrzebuję.
Mam drewno.
Deskę, po, idź po drewno.
Deska?
Idź po drewno.
Pójdę, pójdę, już idę, już idę, już idę. Jedną deskę potrzebujesz?
No.
Dobra.
A ty nie masz, a ty nie masz tu zostań.
Wezmę spłaszczki.
Czekaj, ja może, ja może to zamuruję.
Dobra, mam spłaszczki. Tak. No chwila! No mamo!
Ale masz? Masz to? A umiesz to normalnie rzucić? A czekaj, nie tu, nie tu. E, tu, tu, tu!
Ojej.
Tu? Już. Ej, perła teraz!
Nie! Musisz mi takie same drewno przynieść.
A jakie masz?
Daj mi to, co przyniosłeś właśnie teraz.
Ile potrzebujesz?
Czekaj! Wyszłem!
Już! Bierzesz i temu i spierdolaj.
Jimmy, ja się boję, że zaraz będą pioruny walić.
O nie.
Zginął, zginął. Dalej jest noc? Ej, co się stało? Ej, skiny zostały zmienione, jak mnie nie było?
Nie wiem.
Nie, dobra, nasze skiny są takie same. Ale bo...
No to tak, ale, ale ręka nie. Och.
Widzowie, że to jest zbyt mocne, co tu się dzieje w tym odcinku. Więc jak się wam podobało, to siema!